Witam wszystkich na całym świecie w grze Buzz. A teraz powitajmy gorąco naszego prowadzącego. Oto Buzz!
To ja! Witam szanownych widzów przed odbiornikami. Otwieramy program Buzz. Nasza gra napakowana jest po brzegi najciekawszymi pytaniami naszej planety. Zobaczmy, kto będzie dzisiaj brał udział w programie.
Wciśnij przycisk Buzz, jeśli chcesz zagrać. A teraz wybierz swoją postać. A teraz wybierz swój ulubiony kostium.
Dźwięki bazera. Przewijaj przy pomocy kolorowych przycisków, wybierz właściwy przyciskiem Buzz. A teraz wpisz swoje imię. Przewijaj litery kolorowymi przyciskami, a wybieraj przyciskiem Buzz. Wiesz już przecież, jak to działa.
Disco, baby. Groove it. Yeah, all right.
Okej, kto chce wybrać pierwszy temat pytań? Może ty?
Gwiazdy sportu! Świetnie!
Pytania gotowe. Szare komórki gotowe. Czas, byście kolorowymi przyciskami rozstrzygnęli losy gry na punkty. Odpowiedzcie, kiedy chcecie kolorowymi przyciskami.
Dla kogo gra na poziomie międzynarodowym?
A, niezgodność opinii. Szacun. Niezły podział punktów i upokorzenia.
W którym kraju urodził się ten napastnik?
Bo wy wszyscy jesteście do bani! Was nie trzeba sądzić, was trzeba leczyć.
Jakiej narodowości jest olimpijski mistrz w badmintona Taufik Hidayat?
Zastanawiałem się, kiedy wreszcie uda ci się prawidłowo odpowiedzieć.
Na jakiej wysokości umieszczona jest najwyżej położona platforma na olimpijskich zawodach pływackich?
Spójrzmy, czy ktoś zabierze punkty do domu.
Do którego klubu on dołączył w dwa tysiące piątym roku?
A niech mnie, jednak znasz zasady.
Kto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zdobył w tej dyscyplinie siedem medali olimpijskich?
Hmm, jak mniemam, dwa ostatnie pytania były nieco podchwytliwe. A może zwyczajnie mam do czynienia z bandą głąbów? Trudno powiedzieć.
Na tym początkowym etapie gry mam tylko jedną radę. Przejdźcie na ciemną stronę. Wygląda obiecująco.
Cóż, zazwyczaj pozwalam graczowi z ostatniego miejsca wybrać kategorię na następną rundę, ale ponieważ aż dwójka z was ma tak samo beznadziejny wynik, zaszczyt ten przypada tobie.
Śmigamy dookoła świata!
Znów przed nami ten miły czas, gdy przetestuję waszą wiedzę przy pomocy nieprzewidywalnego ładunku wybuchowego. Czas na podaj bombę! Prawidłowa odpowiedź przerzuca bombę. Uwaga, zaczynamy.
Jak nazywa się główny człon samolotu?
Podaj dalej, podaj dalej!
Jak nazywa się cywilny samochód, który powstał w oparciu o słynny wojskowy pojazd terenowy?
Nie.
Które z amerykańskich wielkich jezior jako jedyne leży?
O tak!
W którym kraju mógłbyś zwiedzić Luksor oraz Dolinę Królów?
Pozbądź się bomby!
W którym kraju znajduje się góra Kilimandżaro?
Zła odpowiedź.
Które lotnisko obsługuje?
Co za bezsensowna śmierć. <laughs> Jaki ja jestem dowcipny.
Nadchodzi śmierć.
Jak ma na imię nieustraszony odkrywca Livingstone?
Uff.
Co znajduje się na herbie Irlandii?
Podaj bombę!
Na którym kontynencie Henry Down Stanley odnalazł Davida Livingstone'a?
Nie!
Na fladze którego kraju oparty jest wygląd?
Nic tak nie przekonuje o własnych błędach, jak kilo materiału wybuchowego. Palce lizać. Leci!
Mauzoleum Lenina znajduje się w Rosji przed murami.
Podaj dalej!
Jak nazywa się jedyna afrykańska rzeka, która przepływa przez równik na północ i na południe?
Nieźle.
Jak nazywają się leżące w Ameryce Południowej olbrzymie równiny, rozciągające?
Siostro! Pan Samozło udowodnił, że zwykłe ładunki wybuchowe nie mogą mu nic zrobić. Gratulacje dla lidera. Dobra, zanim wszyscy rozejdziecie się, by lizać rany, muszę poprosić osobę z ostatniego miejsca, by wybrała kategorię na następną rundę. Gdy tylko będzie gotowa.
Czas na gry i zabawki.
Najszybszy palec! Proste! Kto najszybciej odpowiada, dostaje najwięcej punktów. Zasady jasne jak słońce. Widzisz, im szybsza odpowiedź, tym więcej punktów zdobędziesz.
Który z programów jest telewizyjną wersją tej gry?
What? Now get real, man.
Jakby to ująć? Hmm, wszyscy daliście działa.
Pomysł na którą zabawkę zaczerpnięto z blaszek do ciasta, używanych do zabawy przez amerykańskich studentów.
Komu punkty, komu? Niektórzy dzielą się punktami, inni spalają ze wstydu. Tak jak być powinno.
Kto użyczył nazwiska temu przedmiotowi?
Bazer, bazy, to nie zabawka, rozumiem?
W oryginalnej serii pewnych zabawek występowali żaba Lex i świnka Skiller. Których?
I to jest dopiero sposób na zrobienie z kolegów głąbów.
Ile punktów jest warte w tej grze trafienie w środek?
Wow, to dopiero szybki strzał, super!
Ile pól jest pustych na początku rozgrywki Warcap?
Dobry, może udało ci się odgadnąć. No, na niebiosa! Lata osiemdziesiąte, Lech Wałęsa, spodnie dekatyzowane, papa dance i super szybkie palce. Dobra robota. Cóż, jesteś na ostatnim miejscu, więc wątpliwe honory wybierania kategorii należą do ciebie.
Och, teraz nadchodzi czas na kulturę masową!
Pora unurzać się w torcie. Jeśli najszybciej udzielisz poprawnej odpowiedzi, rzucasz deserem w rywala. Rozpocznijmy bitwę na torty! Uważaj, musisz odpowiedzieć jak najszybciej, by przejąć kontrolę nad tortem. A ja rozruszam już swoje ramię do rzucania.
Z ilu wersów składa się standardowy limeryk?
Odpowiedź, której szukaliście? Ta.
Znany obraz autorstwa Johannesa Vermeera nosi tytuł Dziewczyna z...
Wciśnij przycisk Buzz, by zatrzymać celownik na osobie. Oberwanie kremikiem kosztuje życie. A macie tylko po dwa na twarz, więc nie przyzwyczajajcie się do tego smaku.
Który wiersz zaczyna się słowami Sam wędrowałem jak obłoczek.
Ten tort jest podpisany czyimś imieniem. Wybierz czyj. Napchaj się! Tak bardzo chciałbym wiedzieć, za co oni się tak na tobie mszczą.
Kto napisał Puchacza i Kicie?
Kto chce torcik? I pamiętajcie nigdy. Udław się! Głupiś czy życie ci niemiłe? Trudno powiedzieć.
Jakie warzywo spożywają ludzie na obrazie Vincenta van Gogha z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku?
Dobra, kto dostanie tortem? A masz! Tu wcale nie chodzi o zwycięstwo. Chociaż nie, chwila. Chodzi tylko i wyłącznie o wygraną. Dwójka rywali wciąż w grze.
Jaka postać dłuta Edwarda Eriksena siedzi w kopenhaskim porcie?
Patrzcie, odpowiedź.
Która londyńska galeria sztuki współczesnej mieści się w byłej elektrowni?
Dawaj ich tutaj! Kogo mam ustrzelić? Głodny? A, twój mózg niezbyt dobrze komunikuje się z ręką i tortem, nie? I tylko błagam, nie mów, że tak miało być.
Skąd pochodziła Aida w operze Verdiego?
Hmm, oto właściwa odpowiedź.
Zbombardowanie którego hiszpańskiego miasta przedstawił na swoim obrazie Pablo Picasso?
Jeśli nie podam wam prawidłowej odpowiedzi, będziecie pewnie kombinować przez resztę życia.
Kto napisał Wrak Hesperusa?
Pragnąłem tylko odpowiedzi. Tej odpowiedzi.
Kto wyrzeźbił Bramę Piekieł w Paryżu?
Dobra, wybieraj ofiarę. Uwaga! I o to chodzi. Zero uprzejmości. Dobrze przyjąłeś nauki, drogi uczniu. Niechaj zakończy się kąpiel kremowa. Tysiąc punktów dla mistrza, pięćset za drugie miejsce, dwieście pięćdziesiąt za trzecie i słówko ostrzeżenia dla osoby, która odpadła jako pierwsza. Oni cię chyba nie lubią. Ambasador czasów kiczu jest po bitwie na torty na prowadzeniu. Będąc na ostatnim miejscu, możesz wybrać kategorię następnej rundy. Wybierz mądrze, o ile w ogóle to potrafisz zrobić.
Sporty drużynowe! Do dzieła!
Odkryjcie w sobie pierwiastek złodziejski. Jak najszybciej udzielajcie poprawnych odpowiedzi i łapcie na wędkę punkty należące do rywali. Czas na łowcę punktów! Użyjcie przycisku Buzz, gdy na ekranie pojawi się obrazek stanowiący dobrą odpowiedź na pytanie.
Jeden z tych sportów znany jest również jako mintonette. Który?
Nie bądź chciwy, przecież masz tyle punktów.
Kto grał dla Leicester Tigers i Anglii?
Dang, I had it.
Racja. A to odpowiedź, na którą czekałem.
Kto urodził się w Szwajcarii?
Odpowiedź, której szukaliście? Ta.
Kto z nich grał dla Saracens, Bath, The Lions i Anglii?
Yo, yo, better believe.
O tak, ostatni niech kradnie ile wlezie. Czysty wandalizm.
Mistrzyni zbrodni z lat osiemdziesiątych, niczym <clears throat> Jason Donovan, króluje po zakończeniu łowcy punktów. Brawo!
Okej, najsłabszy. Wybierasz kategorię.
O, chybił trafił, mój ulubiony! Spodziewajmy się wszystkiego!
Teraz pójdziemy na bogato. Obstawiajcie grubo, jeśli jesteście pewni siebie, a nie dużo, jeśli macie wahania. Albo ryzykujcie. Gramy! Zaczynamy rundę. O czym będzie pierwsze pytanie? Obstawiamy kolorowymi przyciskami.
Która nagroda telewizyjna była przyznawana przez nowozelandzką organizację N Z T B C?
Głęboki oddech. Niektórzy z was wyglądają głupio, a niektórzy nie. Dla mnie to wszystko jedno. Kolejne pytanie to... Kolorowe przyciski pozwalają obstawiać ludzie.
W którym roku ta aktorka zadebiutowała na ekranie?
Maksymalna stawka, prawidłowa odpowiedź, wielka wygrana. Na jaki temat jest kolejne pytanie? Obstawiamy! Ile punktów można zaryzykować?
Jaki zawód uprawia ta postać w serialu Napisała morderstwo?
To cię oduczy grania na nosie zdrowemu rozsądkowi. A naszym ostatnim tematem będzie... Ostrzeżenie dla oferm. Obstawia się kolorowymi przyciskami.
Z której legendarnej serii komediowej pochodzą seriale Laverne and Shirley oraz Mork and Mindy?
Jest coś niesamowicie pociągającego w udowodnieniu innym, że są głąbami. Lata osiemdziesiąte powróciły na bogato i znów są modne. Uśmiech, moi drodzy, trzeba się z tym jakoś pogodzić.
Przyszła pora, aby zapiąć pasy. Za chwilę dowiemy się, kto utrzyma się na placu boju po zakończeniu końcowego odliczania. Punkty, szmunkty. Tak naprawdę to potrzebujecie czasu. Im więcej mieliście punktów, tym więcej sekund dostaniecie. Odpowiadajcie szybko, czas ucieka nieubłaganie.
W którym sporcie nie korzysta się z rakiet? Który znany producent samochodów posiada w swoim logo cztery połączone pierścienie?
I grasz ze śmiercią. Jeszcze jedna zła odpowiedź i giniesz.
Który z tych produktów spożywczych jest najpowszechniej stosowany w południowoazjatyckiej kuchni?
Dobra, ludziska. Przyspieszamy.
Kto zdobył Oscara dla najlepszego aktora za rolę portugalskiego rybaka w filmie Bohaterowie Morza? W którym australijskim mieście znajduje się stadion Waka?
Uuu, dwa razy z rzędu źle. Moje drogie dziecko, opuszczasz się w nauce.
Która znana piosenkarka zaśpiewała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w duecie z Meatloafem The Stranger for Love?
W dolnej części trwa walka o przetrwanie. Powiadam wam, zaraz się z kimś pożegnamy.
Która z wymienionych rzeczy nie jest owocem?
Koniec żartów, przyspieszam czas. Ruchy, kochani.
Które ze słów uzupełnia tytuł przeboju Daft Punk z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku pod tytułem Harder, Better, Faster? Szanowni Państwo, prosimy o gorące brawa dla największego mózgu świata i zwycięzcy programu.
Wspaniale! To już koniec! Wybraliśmy tu godnego pochwały mistrza, który zna odpowiedź na każde pytanie quizowe. A oto dzisiejsza nagroda? Życiowy zapas czekolady. Idealny pokarm dla mózgu. Dobranoc, drodzy widzowie! Dziękujemy za oglądanie nas!